I don't wanna live, I don't wanna breathe, unless I feel you next to me. You take the pain I feel. Waking up to you never felt so real. I don't wanna sleep, I don't wanna dream, 'cause my dreams don't come with me. The way you make me feel. Waking up to you never felt so real.
Heja, ludzie i ludziska. Z tej strony Recek, a to jest kolejny odcinek z serii Deus Ex Human Revolution. No i tak, właśnie jesteśmy przed gabinetem Pritcharda i idziemy mu zwrócić Tajfun. W sensie projekt Tajfun, taki specjalny projekt, który... Taka... God damn it. Ja rozumiem, że początek nagrania i te sprawy. Ale come on! No zatem... I co tam masz, Frank? Okej, okay, Cyberblasta i Book, który już czytaliśmy, zatem porozmawiajmy.
Well, well, if it isn't Attila the Hun, fresh from the killing fields. If this is about the Typhoon, I'll get to it in a minute.
Now, Pritchard. I didn't risk my neck to have you lose it in a pile of C P Us and S C S I adapters.
Well, look at you, using the big words. Don't think just because you hacked through the plant security system so fast that you're an expert on everything computer. There's a reason I can't examine the Typhoon yet.
Do tell.
For your information, I am running a diagnostic sweep on our network and router security to find out how Sanders' hacker got a hold of our codes.
I'd have thought the first question to ask is, whose codes were they? Unless you already know.
Stick to kicking down doors and shooting people, Jensen, and stop trying to do my job. I guarantee you we'll get along better that way.
Okej, zatem już mamy to z głowy. I dawaj Cyberblastę. A teraz idziemy z drugiej strony. Tak, do windy.
What do you think they talk about?
David and Hugh Darrow? Hell if I know.
Right.
What did Bill Gates and Steve Jobs talk about?
I bet he's trying to convince him to come out of hiding and make a statement that will counteract Bill.
To było dość ciekawe nawiązanie.
Darrow's not hiding. He's working day and night in the archives, planning
W grze na pewno znajdziemy takie parę nawiązań do naszej rzeczywistości. Okej, zatem jedziemy na górę, zdać raport Sarifowi.
I'm telling you, Hugh, he might not have put the gun in Sanders' hand, but it was Taggart's speech to the U N that started all this.
William Taggart is nothing if not a shrewd political operator. You know that, David.
So for the sake of appearances, I have to look him in the eye and let him bullshit me?
With a smile. Always with a smile.
We'll talk later.
Yeah, you wanted to see me?
Yeah, how you feeling?
I've had better days.
Well, when we're done here, check in with Doctor Markovic at the Limb Clinic downtown. Can't hurt to get a checkup.
If you insist. Listen, about Sanders?
Yeah, about Sanders. What the hell were you thinking? Letting him slip away like that? I sent you in there to take care of things.
Okej. Wypadałoby wyjaśnić naszą decyzję.
And I did. The Typhoon is safe. Sanders didn't know about it. He didn't even know his hacker was augmented. He's not the mastermind behind this, boss.
So you cut him a break? The man broke into my facility and took hostages, Adam. I thought you were ready for this.
I am. Today's attack was just a shell game being run by somebody else. I intend to find out who and why, so that it never happens to anybody again.
Good, 'cause so do I. That hacker in Sanders' group, you're sure he was augmented?
I pulled his cables out myself.
Yeah, well, the police are saying he's not, and they're refusing to let me see the body, no matter how much money I threaten to pull from their retirement fund.
Maybe someone else is offering more. So what do you want me to do, boss?
We have to get a look at the corpse. You've still got friends on the force. You think, uh, you think one of them will let you into the morgue?
Depends who I run into.
Get over to the station and find a way inside. Because if that hacker was augmented, his neural hub might tell us who he was. Contact me when you've gotten a hold of it.
You got it.
No i okej, mamy już kolejne zadania, mamy iść do kliniki Limb, a także zobaczyć zwłoki tego druciarza. Tak go przynajmniej można nazwać. W ogóle, w ogóle mamy coś w łazienkach ciekawego? Yy, niekoniecznie. A, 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 a. Może tu coś? Nie. Nic. Bida straszna. Ale dobra, nie przejmuję się już tym i... Wow. Papierowa gazeta to ciekawe. No. Ponoć papier jest naj, najbardziej trwałym nośnikiem informacji. Ale dobra, schodźmy już na dół. Właściwie zjeżdżajmy.
Report to your office. Adam Jensen?
A co to nas czeka w naszym gabinecie znowu? W ogóle coś strasznie przycina. Przez mo- Zaczyna strasznie przycinać przez moment. Nie no, ja ogólnie wam powiem, że jestem człowiekiem, u którego dwadzieścia F P S na nagraniu to jest absolutne minimum. O, tu mam.
No kidding.
Okej, zatem wchodzimy i...
General canceled all our military contracts if anyone got
Okej, mamy trzeciego Praxisa. No, ładnie, ładnie. I kim jest ten pan tutaj?
Hey, Jensen, glad to see ya. Damn it, now I sound like his girlfriend or something. Hey, Jensen. Man, it's good to see you. I'm glad you're back. How are you holding up?
I manage.
I'm sorry about Megan. I know it must be hard. For a while, we thought you were a goner, too. Everything's going to shit. The attack on H Q, and now this mess with the factory.
Yeah, tough times all around.
No.
How about you, Corello? You okay?
I don't know. I... Uh, I fucked up. I mean bad.
What happened?
Well, a couple of months ago, me and Tyndall, you know, one of Pritchard's techs, we started sneaking out some neuropozyne from one of the labs.
Jesus, Tim.
What?
You realize this could get you fired. Worse, arrested if the company chooses to prosecute. What were you thinking?
I know, it's just, it's complicated. I didn't want to do it at first, but there were good reasons. Anyway, now I want out, but Tyndall has security footage of me stealing the stuff and says he'll expose me if I ever stop helping him. I'm in a bad spot, Adam. I need that footage back. I know you're busy with everything that's going on right now, but I could really use your help.
Okej, co konkretnie?
What is it exactly you need me to do?
I need you to get back that security footage Tyndall has on me. It's probably in his apartment, on his computer maybe.
So what? I just look him up in the phone book?
His apartment is near Brooklyn Court. It might be tough to get in because his building has a large security gate protecting it.
Well, that's just great.
Hacking the security gate is possible, but would require advanced hacking skills. You might have to look around for an alternate path, maybe use the fire escape or something.
All right, tell me more.
No, dobra, mogę na to iść.
Really? Wow, thanks, Adam. I thought I was done for. The security footage will probably be on his apartment computer. Meet me in front of the subway station parking lot once you get a hold of it.
I got it from here.
No okej, i odblokowało nam się zadanie poboczne. A tymi prawdopodobnie będę się zajmował tak gdzieś poza nagraniami i mamy szafunię. Środki przeciwbólowe, okej, i palm top. Yy. Dobra. A co to za mail? No. Dobra. Zobaczmy, co jest na naszym komputerze tutaj.
Hmm. Okej, kolejne zadanie nam się odblokowało. Kolejne kody dostępu. Co, Denzel Micze. Okej, i tu jeszcze mamy taki terminal właśnie sterujący kamerami i tego typu rzeczami. No spoko, spoko. Ale dobra, już się nie przejmujmy tymi rzeczami. I teraz ważna sprawa, bo w samym mieście mam naprawdę straszne lagi. Zatem prawdopodobnie będę wycinał to, jak będę łaził po, po mieście.
This whole thing just brings back bad memories. I love working here, but it's hard knowing that at any second.
Ale spokojnie, będę włączał nagranie, jak tylko będę miał taką możliwość. Jak już dotrę na miejsce przeznaczenia. Chociaż zobaczymy, może jednak nie będzie aż tak źle. Nie no, ogólnie to... Nie no, na mieście może aż takiej super tragedii jeszcze nie ma, ale tak w okolicach komisariatu, gdzie mamy dojść, to mam takie ilości klatek w
Missus Reed?
Oh, Adam, I'm sorry you startled me.
okolicach, nie wiem, pięciu?
And please, call me Cassandra.
Dziesięciu?
You and Megan were together long enough. I was waiting for you.
Out here? Why not come meet me inside?
I don't know. I guess I'm just not ready. This is where you work, but to me, this is also the place where I lost my daughter.
I know what you mean. It's never been the same for me either.
I guess it's not meant to be easy. It seems there's just no right way to deal with something like this. And I can't even begin to imagine how things have been for you after all you've been through.
Yeah. A lot of things changed six months ago.
I can't get over how much they've changed you. At first, I couldn't even believe you were still alive. How do you handle all of this?
I never asked for this. They say they saved me, but I'm not sure saved is the right word.
I understand your anger. I wouldn't take too kindly to people making that kind of decision for me, either. But that being said, I, for one, am glad that you're still among us.
Can I ask why you wanted to see me?
Yes, of course, I'm sorry. I'm here about Megan. About what happened to her, or rather, about the investigation into what happened.
What about it?
Well, simply put, I feel something is not quite right with the way the case was handled.
You think there was some foul play involved?
I do.
Call it mother's intuition. But when speaking to some of the investigators, there were a lot of inconsistencies. And then I met this detective, a man called Chase. He agreed things weren't handled by the book, although he has no proof.
And now you want to find out more.
I'll never hear my daughter laugh again, Adam. I'll never get a call from her to ask how I've been, or have the chance to ask her about her day. She was stolen from me. However unjustified this all is, I still want to know why it happened. You're not the same, Adam. And we've yet to see if it's for better or worse. But I know you loved Megan. Please, will you help me find out what really happened to her?
I never got a chance to investigate the attack myself.
No, ja sam jestem ciekawy, co się stało.
I'll look into it.
Thank you. This means the world to me, Adam. Really.
The first thing I'll need to do is meet with this detective Chase.
Good. He works part-time as a security guard in an apartment building on Brooklyn Court. I'll be waiting for you in your apartment lobby once you're done.
Why does a detective need to work part-time as a security guard?
Oh, he retired soon after the case. I don't really know the details. Maybe he'll tell you more.
I'm on it.
No i dobra, mamy kolejne zadanie poboczne. Już mamy ich równo pięć.
You believe it?
Przyznam, całkiem sporo. A teraz...
We had the place surrounded, and we were ordered to hang back. Since when do we take orders from David Sarif? Maybe there were... I got nothing to say to you. Maybe there was some hazardous material they were worried about.
Aha.
More like there was something illegal in there that they wanted the rent-a-cop to get rid of. We should have never let that guy in.
Dobra, zobaczmy, jakie będą lagi na mieście, jeśli w ogóle będą. I o, shit, chyba się zaczyna. Nie, gro, nie rób mi tego, proszę. I dziewiętnaście, <laughs> kurde, będę wam czytał, ile F P S-ów właśnie widzę na akrzynie. Ehm, tragedii jeszcze nie ma, ale zobaczmy może mapę. Okej. Tutaj jest spotkanie z Gregiem. Tu komisariat mamy. Poza tym gdzieś w okolicy jest właśnie ten sklep z bronią. I o. Tak, może uda nam się dojść. Tak, będę tak patrzył, żeby u-, utrzymać stabilność. A sklep z bronią mamy właśnie tutaj. Właśnie teraz sprzedamy pistolet maszynowy i mamy e-booka w ogóle. Strona pierwsza. I strona druga. Zatem zagadajmy do kolesia.
You want to deal with. Everything's on the computer, right at your fingertips.
Okej, zatem mamy pięć tysięcy kredytów. Zobaczmy. Pistolet maszynowy, no trochę cienko, ale sprzedajmy. Amunicja do karabinu, pistoletu, pistoletu maszynowego. Też sprzedamy, pozbędziemy się tego. Piwo. A też sprzedajmy. Pakiet proenergetyczny, baton, środki przeciwbólowe to nie. A co masz tam do zaoferowania, drogi panie sprzedawco? Naboje do strzelby, strzałki, ulepszeń. O, ulepszenia to bardzo ważne. Tutaj będzie ulepszenie siły rażenia. Zestaw serii dwunabojowej, to się do shotguna przyda. I właśnie shotgun tutaj jest, dokładnie. I to od razu też bierzemy. Siłę rażenia, no, też weźmy. Naboje jakieś też by wypadało. Strzałki, amunicja do pistoletu też. Dobra, wszystko kupmy. I mina modułowa to... Ja się tym nie będę specjalnie jakoś zajmował, ale można taką połączyć z granatami, uzyskując takie miny, które uzyskują nam w efekcie odpowiednie działanie. Na przykład łącząc minę z granatem odłamkowym uzyska nam się taka też mina przeciwpiechotna. Z min, mina modułowa plus flashbang to chyba wiadomo.
See you soon.
Oślepi taka mina takiego delikwenta. No i dobra. Zatem pora sobie poulepszać co nieco. Tak. Połącz. I shotgun. Ulepszenie siły rażenia. Połączymy to... Hmm, możemy to ze strzelbą albo z pistoletem, karabinem bojowym. Pistolet może... Strzelba może niekoniecznie, bo ona sama w sobie na niewielkiej odległości jest porządna. Karabin bojowy to raczej nie. Myślę, że pistolet będzie tutaj dobrym rozwiązaniem. I zróbmy może mały porządek w inwentarzu. Tak mnie to trochę wkurza. Tak, przesuń, o, obróć. Ładnie. E, nie, bo przecież mogę tak. O. No i pięknie, ślicznie. Ok, zatem mamy już trzy bronie. Jeś- jeszcze tylko ogarnąć ekwipunek. Tak, painkillery są... O, tu. Plasta. Dobra, myślę, że to by było już wszystko w porządku. E, I gdzie mamy klinikę Limb? E, niedaleko nawet w sumie. I żeby tylko nie lagowało, żeby nie lagowało! Bo póki co jest pięknie po prostu. I tym razem nie było to sarkastyczne.
I, for one, approve of these protests. These limp.
I wchodzimy.
Ah, Mister Jensen. David Sarif told me you'd be dropping by. I've just been reviewing the test results we received on you last week.
Should I start rolling up my sleeves?
Surprisingly, no. I see no trace of glial tissue buildup in any of your charts.
It's been six months, Doc. Shouldn't I be on neuropozyne shots by now?
One would think, but these test results show no signs of implant rejection. If anything, the bond between tissue and electrode seems to be getting stronger.
So I'm free to go?
Well, Mister Sarif did ask me to discuss another topic with you. You are aware that several precautionary measures had to be put into place during your first surgery?
Not all of my implants were switched on, I know.
The damage caused by the hematoma had to be taken into account. Your brain needed time to recover, to get used to the mechanical neural processors and turn them on naturally over time.
Cut to the chase, Doc. What does Sarif want?
He feels that you might be ready to speed up the activation process using special software known as Praxis Kits.
You mean I don't have to wait for my augmentations to kick in naturally anymore?
You can, if you prefer. But Mister Sarif did make a generous donation to L I M in your name, thus ensuring that Praxis software linked to your particular neuroenhancements would always be available to you and you alone. Please, take a look.
Okej, czyli już wiemy wszystko o Praxisach. Możemy je kupić. Tak, w ogóle tu mamy amunicję Typhoon, hipostymulanty, słój proenergetyczny. Tak, kupmy sobie jednego Praxisa, gdyż na więcej nas nie stać. Hipostymulanty też się przydadzą na jakieś większe bitki. Amunicja Typhoon to może na razie nie. Słój proenergetyczny niekoniecznie. Dobra, i myślę, że to tyle w temacie.
Very well, Mister Jensen. Use it in good health.
Okej, czyli w kwestii Praxisów jesteśmy już... Właściwie nie tyle Praxisów, co tego zadania na czysto. A tu w ogóle kolejny e-book, strona pierwsza, strona druga. I można tam wejść?
I've never been under anesthesia before. Is it true they stop your heart and the machine does your breathing?
Uh, more or less. I know it sounds a little hair-raising, but we do it every day, several times over.
Okej, to ciekawe.
Pretty safe.
W ogóle z ciekawości, czy coś zobaczę. Może jakieś hasełko będzie albo coś. W H O, Światowa Organizacja Zdrowia, tatki. O!
O, adopcja w wieku pięciu lat. Jego tempo leczenia przekroczyło normę o dwie standardowe jednostki. Jedyna wczesna operacja, wcześniejsza operacja, stan krytyczny. Trzeba pełnej wymiany klatki piersiowej lewego ramienia. Aha, czyli tutaj mamy informacje odnośnie wszystkich naszych operacji, jakie przeprowadzono. Ogólnie jak wyglądała nasza sytuacja, że tak powiem. No i dobra, mamy cztery zadania jeszcze do wykonania. Jedno główne, trzy poboczne. Zatem wyjdźmy na miasto może.
Protesting is not against the law.
I know that, officer, but some of the
I dobra, wychodzimy na miasto. I wow, loading screen krótszy niż zwykle.
Adam, are you finished at the clinic?
For now.
Good. Right now I want to know who that corpse is. Head over to the police station and get his neural hub. And Adam, if you can't talk your way in, consider making a strategic retreat. There's gotta be another entrance on the side of the building.
Okej, zatem zajmiemy się w końcu praksisami. I mamy ich aż cztery. No, jestem naprawdę niezmiernie zadowolony, że udało się uzyskać ich taką ilość. No, mogło być ich pięć, no ale nie można mieć wszystkiego. A zatem wypadałoby rozpatrzyć... Tak, na pewno zainwestuję we, we wzmacniacz społeczny, gdyż się przyda podczas ważniejszych debat. Zatem aktywujemy go sobie za dwa punkty. Tak, i mamy jeszcze dwa punkty Praxis i tak wzmacniacz skradania się to u mnie niekoniecznie. Zwiadowca sieciowy to zbiorenie informacji w sumie co się nie przyda. Wszczep hakerski, o, to się przyda jak najbardziej, ale to chyba nie teraz. Zaimplementowana oddycharka to zapewnia wrażliwość, przedłuża sprint, wrażliwość na gazy. No, Tajfun to też się przyda. Okej, ulepszenia nóg, proteza nogi, wyższe skoki, szybszy bieg, ciche poruszanie się. Dopalać system lądowania, kolejne dwa punkty Praxis do aktywowania, to na pewno zainwestuję. Poza tym pójdę na pewno jeszcze w pancerz skórny, który mi zapewni dodatkową ochronę, tak do czterdziestu pięciu procent przy ostatnim ulepszeniu. Tarcza E M P. I na pewno stabilizator celowania i protezy ramion zainwestuję w powiększenie inwentarzu, przesuwanie ciężkich przedmiotów. Hmm. No tutaj stabilizator będzie mnie dwa punkty kosztował, no. Tu dwa punkty, tu dwa, to już cztery, tu... W inwentarz bym trochę zainwestował teraz, gdyż się może to naprawdę przydać.
Ale to myślę, że to dopiero później. Zajmiemy się inwentarzem. W Tajfuna na pewno też zainwestujemy. W wszczepy hakerskie. Myślę, że Ikar będzie... Albo nie. Nie no, powiem, że to będzie dość trudna decyzja tutaj. Co i jak na początek, bo chciałoby się to wszystko naraz, po prostu. Dobra, może najpierw skoki na trzy metry. Wyższe skoki. Tak, skok na wysokość trzech metrów. A zatem hop! No i widzicie, już możemy wyżej skakać. No, to się nam niezmiernie przyda. A zatem myślę, że już powoli kończę, żeby skończyć ten odcinek. Kurde, tak wysoko.
Grayson hooked me up with some real tight merch. Those Ark lovers get in my face now, I'm ready to pop. Great. What you need, player?
Emma!
Cause I know where you can cop some goods. If you want some. Grayson? Where he at these days? Yo, wait, wait a sec. You ain't a cop, are you? Just forget I said anything. Yo, where you been, man?
Okej.
He been running shit through that abandoned gas station for weeks.
Spotkaj się z Chase'em. Dobra, moment, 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 moment.
Oh, word? I wanted to get some upgrades for my Zenith ten machine.
Zanim się zajmiemy spotkaniem z Chase'em, z detektywem, to myślę, że zakończymy już ten odcinek Deus Ex Human Revolution.
Up nice. Tell him I sent you. I want a discount.
A tymczasem dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Wiem, że dzisiaj ledwo co zrobiłem, ledwo co naruszyłem fabuły, ale przynajmniej pokazałem wam różne ciekawsze miejsca. Ciekawe, czy da się... O, fajnie, da się, da się. Tak, kolejne dwieście punktów doświadczenia, elegancko. I... Wow, karabin snajperski! Ale palm top mnie tylko tu interesuje, amunicja... Okej, okay, brak in- miejsca w inwentarzu. I amunicję snajperską to może wyrzucę jednak. Ale przeczytam tego palm topa chociaż. I... O, tu będzie. Hmm. P T V jest w drodze... Eee, okej. Czyżby jakieś spontaniczne zadanie albo coś? Nie, dobra, nieważne. Tymczasem dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Zapraszam was do jego komentowania. Jeśli wam się spodobało, zostawcie po sobie łapkę w górę. A jeżeli uważacie, że to, co tu zobaczyliście, to było dla was troszkę za mało, to możecie też zasubskrybować mój kanał. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się i czołem!